Cześć, witam wszystkich. Jak zapewne się domyślacie, mam dla Was dobre wiadomości. Jak zapewne się domyślacie, udało się skończyć Messerschmitta 109 Special Hobby. Model bardzo dobry, bardzo dobry zestaw. Cóż więcej rzec, zobaczcie ostatni odcinek z prac, no i galerię końcową. Miłego oglądania. Raport z dokończenia Messerschmitta. Tutaj już nic takiego super ciekawego może nie ma, ale te ostatnie detale jednak trochę warto pokazać. Tutaj taki patent z malowaniem elementów z całej ramki, no głównie dużo malowania, wykańczania i takich tam drobnych drobiazgów. Koła, wiadomo, i tutaj już przyklejane na swoje miejsca. Detale wklejone na spodniej części samolotu. To teraz pora na górną część, czyli karabiny maszynowe kadłubowe, maszt anteny, no i washe. Tym razem czarny, chociaż na podwozie użyłem nieco innych kolorów. Ta osłona pasuje nawet z karabinami maszynowymi tymi do otwartej wersji, ale one chyba mają jakąś nieprawidłową długość, bo nie widać ich tak, jak powinno być je widać. No ale cóż, model z założenia ma być z otwartą osłoną, tylko do przechowywania z zamkniętą.
Wytarty washe i teraz lakier bezbarwny na całość. To jest mieszanka lakieru głównie półmatowego, <laughs> takiego satynowego z pewną dawką matowego. No i teraz jeszcze antena. Tutaj akurat postanowiłem trochę bardziej pokazać to, jak ona jest właśnie sklejana. Wystarczy tutaj przytknąć do kleju i teraz naciągnąć całość, kiedy tamten klej przy maszcie już zwiąże. No i otóż jest prawidłowo. Teraz tylko jeszcze ten dodatkowy odcinek i po paru retuszach można było zdjąć maski i model był gotowy. Zapraszam więc na galerię końcową. Rzeczona galeria przed Wami. Tutaj na początek dwa zdjęcia na białym tle, ale ja dalej nie umiem dobrze robić zdjęć na białym tle. Muszę poeksperymentować z tym. W każdym razie macie tutaj dwa zdjęcia z zamkniętą osłoną silnika, ze wszystkimi pokrywami na miejscach. A teraz to samo, tylko już na czarnym, na ciemnym tle. I cóż, krótkie podsumowanie przydałoby się. Więc cóż, naprawdę jest to bardzo, bardzo dobry model, bardzo precyzyjny. A jedynym mankamentem, jaki zaobserwowałem, jest chyba minimalnie za duża owiewka, właściwie w części przeszklone, można by powiedzieć. Wydaje się, że są minimalnie zbyt dużych rozmiarów.
To za chwilkę zobaczycie na dalszych zdjęciach. No ale dobrze. Mimo tego faktu całość naprawdę zasługuje na bardzo wysokie uznanie. Tutaj widzicie już model po zdjęciu osłony silnika, osłon broni maszynowej. Cóż rzec, naprawdę świetna, świetna konstrukcja, bardzo dobrze przygotowana, świetnie spasowana, w pełni ponitowana. Trzeba uważać przy washu, żeby nie wyglądał jak brudny, bo to może z daleka tak właśnie wyglądać. Dopiero z bliska widać, że to nie jest brud, tylko to są nity. Gorąco polecam każdemu, chociaż na pewno nie na pierwszy model i raczej wymaga ten model doświadczenia już. Więc każdemu, ale każdemu, kto jakieś to doświadczenie tam posiada. Trzeba też uważać na kalkomanie, bo są bardzo cienkie, ale naprawdę dają radę. I cóż, no naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem tego, jak ten model przygotowano. Myślę, że mogę zaryzykować twierdzenie, że to najlepszy model, jaki w życiu sklejałem. Ale z drugiej strony nasz łoś z IBG też ma <laughs> silniki odtworzone. Też jest świetny, no ale tutaj mamy model według innej filozofii, tak? Stuprocentowo plastikowy. Znakomity i naprawdę warty swojej ceny, warty tego, co sobą prezentuje. To jest standard co najmniej skali 1 do 48, jeśli nie 1 do 32 momentami. Naprawdę bardzo, bardzo piękna rzecz, bardzo piękny model, bardzo dobry model. Więc cóż rzec, po prostu polecam.
I tak na ten moment przedstawia się sprawa ze Special Hobbyowskim. No nie wiem, może bez przesady, nie będę tu aż takich neologizmów wymyślał. Z Emilem ze Special Hobby. Zobaczymy, co jeszcze Special Hobby zamierza tutaj dokładnie przygotować. Wiadomo, że teraz będzie jeszcze wersja E3. Idą za ciosem. Jeśli będzie jeszcze coś szczególnie ciekawego, to może również trafi na kanał, ale jak zwykle wszystko się okaże w odpowiednim czasie. Dobrze, to teraz wypadałoby przedstawić kolejny zestaw, który zamierzam tutaj na tym kanale skleić. I jest to zestaw, który już kiedyś chyba dawno temu, może nie tyle ten zestaw, ile ten model zapowiadałem już dawno temu faktycznie i to chyba w latach można mierzyć. No, w każdym razie otóż i jest przed wami. I będzie to Mitchell z Airfixa. Ciekawa rzecz, ciekawa konstrukcja, dość nowy model. Znaczy nowy, no ma już parę lat, ale dalej trzyma bardzo dobry poziom. No, a w przypadku tego zestawu jest jeszcze dodatkowa zaleta, mianowicie jest polskie malowanie. A więc wiadomo, że zestaw będzie miał tutaj szczególne, jakby to powiedzieć, walory. W przyszłym tygodniu więc mam nadzieję przedstawić inbox wraz z jakimś tam wstępem historycznym, a potem mam nadzieję rozpocząć sklejanie. I to tyle na ten moment ode mnie. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie, dziękuję za wszystkie lajki, łapki w górę, wszystkie kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, wszelką pomoc i wszelkie wsparcie. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!